Okej, i bach. Tak jak teraz. Okej. Nie leż na nim, miękka ręka. Okej, to było fajne. Staraj się nie dodawać. O tak, bardzo dobrze. I miękko, i miękko, i miękko. Okej, bardzo fajnie. Ho, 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 ho. Okej, to było lepsze. Ho. Okej. Ho, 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 ho. Bardzo dobry skok. Na całości. Ja już w ogóle dzisiaj na to nie patrzę. Tak, tak, tak. Bardzo dobrze. Monika, dzisiaj jesteś moim... Tak, tak. Dociśnij lekko, ale delikatnie. Super! Boże, Monika. Bardzo dobrze, Monika. Boże, ty masz dzisiaj jakieś oświecenie. Miękka łapka. Miękko, miękko. Bardzo dobrze. Poklep. Razem z żelkiem. I spokój, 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 spokój. Okej. Poklep. Nie no, on się tak